Szanowni Państwo, tak jak wiecie, niestety ustawa o związkach metropolitalnych nie wejdzie w życie w tym kształcie, który został przyjęty i podpisany przez pana prezydenta Andrzeja Dudę. Bardzo żałuję, bo była to według mnie dobra ustawa, która dawała naszemu miastu i wszystkim miastom, które tworzyłyby związki metropolitalne, dodatkowe szanse rozwojowe, nie tylko miastom, ale i także gminom, powiatom, które leżą dookoła dużych miast. W naszym przypadku to jest około sześćset tysięcy mieszkańców minimum. Takie już deklaracje mieliśmy ze strony właśnie wójtów, burmistrzów i starostów złożone. Niestety, dlaczego była bardzo korzystna? Ze względów finansowych przede wszystkim, ponieważ, tak jak wspominałem, do każdej złotówki, którą samorząd musiałby przekazać do Związku Metropolitalnego, około trzech złotych trafiałoby z budżetu państwa. To pozwalało zbudować solidny budżet, prawie stumilionowy, który moglibyśmy co roku dysponować. W głównej części na poprawę komunikacji, ale nie tylko, ponieważ inne kwestie rozwojowe także mogły być finansowane z tych zadań. Ale w związku z tym, że współpraca, z tym się zgadzamy wszyscy, jest, jest korzystna, zaproponowałem na spotkaniu tydzień temu właśnie naszym partnerom, abyśmy nie poddawali się i tą współpracę zacieśniali. Tą formą, która jest najłatwiejsza i najbardziej efektywna, jest właśnie powołanie stowarzyszenia na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o samorządzie powiatowym. Takie stowarzyszenie działa od kilku lat w Poznaniu. Właśnie tydzień temu na spotkaniu, ponad tydzień temu, zaprosiliśmy dyrektora biura Metropolii Poznań po to, aby o swoich doświadczeniach funkcjonowania właśnie Poznania i partnerów Poznania poinformował nas wszystkich. Przygotował stosowną prezentację. Dzisiaj chyba w materiałach, którą Państwo dostaniecie, też ta prezentacja jest. Jest także przygotowany statut, bo oczywiście kolejną kwestią jest zarejestrowanie stowarzyszenia, ustalenie statutu i to chcemy pozostawić sobie na te najbliższe tygodnie, ale aby wiedzieć tak naprawdę i sformalizować to funkcjonowanie, potrzebne są uchwały rad miast, gmin, starostwa o zgodzie do, na przystąpienie do tego działania. My jako pierwsi tą, tą uchwałę przygotowaliśmy i na najbliższej sesji będzie procedowana. Poprosiłem też wszystkich innych, aby na najbliższych sesjach przedstawili ten materiał, deklarując wsparcie z naszej strony względem informacji, popierania czy uczestnictwa nawet w tych sesjach, aby, aby ewentualne wątpliwości, jeżeli radni by mieli, yy, przedstawić.